Trochę pada, ale no wiecie, cienki wrzuci 3 tony drzewa na pakę, w sumie do bagażnika i pojedzie. Także mimo aury takiej jak widzicie, z żurawiami w tle, lecimy z cienkim testem.
Dobra, to może sobie po prostu zacznijmy, czym jest cienki. Cienki, no to Fiat Cinquecento. Cinquecento po włosku znaczy 500. Nie jest to Fiat 500, po prostu nazwa tak świadczy. To jest, w ogóle ciężko mi stwierdzić, jaki to jest segment, ponieważ moim zdaniem to jest za małe do segmentu A, a mniejszego niż segment A nie ma. Co ciekawe, Cienias w latach 91-98, czyli przez cały okres produkcji, był produkowany w polskich Tychach. Wszystkich egzemplarzy Cienkiego wyprodukowali 1 164 525 sztuk, a 863 tysiące poszły na eksport. Może wiecie, a może nie wiecie, Cinquecento na początku było sprzedawane jako FSM, czyli fabryka samochodów małoliterażowych. Dopiero potem jako Fiat. Jako ciekawostkę mogę wam powiedzieć, że Cienias osiągnął całą jedną gwiazdkę w teście Euro NCAP. To jest potężne. Jeszcze może dodam, że oficjalnie ładowność to była około 400 kg, no ale ostatnie wydarzenia pokazały, że to na papierze jest to 400 kg. No i Cinquecento mogło występować z centralnym zamkiem, immobilizerem, autoalarmem, szybami w prądzie, szyberdachem lub tą materiałowym takim jakby. To wersja Soleil to miała, czy nawet klimą. I obawiam się tego, że jak ta 900, do tego zaraz dojdziemy, jaką ma moc, ale jeśli by została sprzęgnięta z klimatyzacją, to obawiam się, że po włączeniu klimy ten samochód by nie jechał. O wszystkich wersjach cienkiego po prostu nie będę wam opowiadać, bo ich jest multum. Jest Sporting, jest Abarth, jest Happy, jest Sud, jest Soleil. I jeszcze wartą uwagi ciekawostką jest to, że Cinquecento zostało wyprodukowane w około 100 sztukach w wersji elektrycznej. Normalny fabryczny elektryk samochodu produkowanego w latach 91-98. A pojeździłbym takim elektrykiem. W sumie nawet nie wiem, czy on nie był przypadkiem w manualu. Chyba był nawet w manualu. Tym by się musiało świetnie jeździć.
No to co? Zajrzyjmy pod maskę, bo ten jest czerwony, czyli szybki. Tutaj pod maską pracuje 900, a w ogóle ten cienki to jest rocznik 96.
Co do silnika może zacznijmy od trochę innej strony, czyli od masy własnej samochodu. Tutaj to jest 710 kg, a maksymalnie, no tutaj przypomnę wam ponownie, na papierze maksymalnie, Może ważyć 1150 kg. Zbiornik paliwa ma 35 litrów i w cyklu mieszanym podobno wystarcza na 593 km przy średnim spalaniu podawanym 5,9 litra na setkę. Co do setki, osiąga ją w równo 18 sekund i będzie mknąć maksymalnie 140 km na godzinę. Z przodu hamulce tarczowe, z tyłu hamulce bębnowe. No i ten cienias tutaj konkretny to jest 96 rocznik, więc 900, która tu pracuje, dokładnie 899 cm3, jest już wersją na wtrysku, z jednym wałkiem rozrządu w głowicy. Silnik ten legitymuje się mocą 39 koni i 65 Nm. Osiągi już znacie, masę już znacie. Czy czegoś jeszcze potrzebujecie? A ja wiem, czego potrzebujecie. Bo może nie wiecie, ale tu mamy 4 cylindry. To jest silnik. Tutaj jest silnik prawdziwy, czterocylindrowy.
Dobra, bagażnik. Czy cienki ma bagażnik? Ma. Raczej schowek. No jest on malutki, gdzieś wam tu napiszę, jaką ma dokładnie pojemność. No ale ten bagażnik jest śmiesznie malutki. Co prawda, jak widać, trochę złomu tutaj jest i weszło bez problemu, ale no jest to malutko, jest to malutko. Naprawdę. No i dobra, chwila prawdy. Czy się zmieszczę? Fotel sobie już taktycznie odchyliłem. Także pakujemy się. Jest ciasno, jest ciasno, proszę Państwa. No i dobra. I to jest samochód dwuosobowy, bo tu moja noga jest zmiażdżona, tu druga se tak wystaje i mogę smyrać kierowcę i pasażera z przodu, ale miejsca tutaj nie ma. Tak w ogóle. Nie, no serio, pod względem ilości miejsca z tyłu to jest tragedia. No ale to jest samochód miejski, to powinno się siedzieć tu i tu. W każdym razie do tyłu możecie wsadzać ludzi za karę, bo tutaj miejsca po prostu nie ma. Co prawda, nad głową się jak najbardziej znajdzie, tu jest całkiem sporo miejsca, to mnie zaskoczyło. Chyba że się dosunę bardziej do oparcia. O, no i teraz dotykam dynką podsufitki, ale nie, naprawdę zaskoczyło mnie Cinquecento ilością miejsca nad głową. Na nogi z tyłu miejsce nie istnieje. Po prostu, nie, że jest go mało, po prostu nie istnieje. Ej, ale wypuśćcie mnie! Halo! O. A. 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 Ej, dobra, wysiadanie jest łatwiejsze niż wsiadanie. Dobra, tu nie siedzimy, tu siedzimy, pamiętajcie. No to co? No to pora na jazdę.
Zobaczmy zwrotność. Zawraca praktycznie w miejscu. Nie, ale zupełnie serio, to samochód przy takiej długości musi być zwrotny. No to jest jakby jego wymóg założony w konstrukcji. Tutaj ogólnie w tym egzemplarzu, pomijając to, że ma 900 i jest czerwony, a jak jest czerwony, to wiadomo, że szybki, to jeszcze jest dziurawy wydech. To też dodaje trochę do szybkości. Tutaj troszkę się jeszcze będziemy kręcić, bo wyjeżdżamy z parkingu wielopiętrowego. Byliśmy chyba na 11 czy 10 piętrze, także teraz będziecie mogli patrzeć na to, jak się trampek buja i ja kręcę kółkiem. W ogóle śmiesznie małym kółkiem. Co mnie też zaskoczyło tutaj, jak wjeżdżałem akurat, to na mokrym cienias się bardzo fajnie ślizga. To jest samochód, który tak łatwo można wprowadzić w jakieś takie o. Tak delikatnie się poślizgnął. No nie jest to jakiś drift, tu trzeba by na ręcznym podciągnąć, ale wiadomo, piłowanie Cinquecento na ręcznym to nie drift. Ono tak fajnie ucieka, to jest do opanowania jak najbardziej. Na asfalcie to zjawisko też występuje. Ale tutaj na tej nawierzchni takiej, no wiecie jaka to jest nawierzchnia taka na parkingach właśnie. O, bardzo to czuć. Bardzo to czuć, ale w takim pozytywnym tego słowa znaczeniu. Ciekawe, czy to w ogóle był jakiś czas darmowego parkingu, czy ja muszę za to płacić. Mam nadzieję, że był. Dobra, trzeba płacić. Płatność zakończona sukcesem. To popatrzyliście, jak się kręcę po parkingu. Popatrzyliście, jak płacę za bilet. To teraz zaczynamy już właściwą jazdę. Tym go-kartem. Ale dlaczego to jest go-kart? O tym za chwilę. A teraz z kolei kino rozrywkowe, trampek się buja, a my stoimy na czerwonym. Dla odmiany czerwone. Może widzicie już taki mój uśmiech na twarzy. Jak jechałem sam nagrać samochód z zewnątrz i ogólnie opowiedzieć wam coś o nim, to jak jechałem, miałem wielki zaciesz na twarzy cały czas, bo to jest po prostu gokart. To jest świetna zabawka, to jest coś, czym można jeździć dla frajdy. Ja jak prowadziłem przed chwilą ten samochód przez chwilę, to jest moja pierwsza styczność w ogóle z Cinquecento, to zrozumiałem, dlaczego jest tak chętnie wybierany do KJS-ów.
To seryjnie z tą 900 przy tej masie to jest gokart. To jest samochód, którym naprawdę można się bawić jadąc. Plus zaleta jest taka, że w tym samochodzie można czuć się szybkim, jadąc przepisowo. Chciałem powiedzieć, że zaskoczyło mnie to, jak Cinquecento jest sztywne, ale żeby mnie zaskoczyło, musiałbym mieć jakieś oczekiwania. W zasadzie co do zawieszenia cienkiego się nie zastanawiałem. Prawda jest taka, że jest to naprawdę sztywny samochód, który daje bardzo fajne informacje zwrotne o tym, co się dzieje na drodze, albo co się dzieje z drogą. Układ kierowniczy nie jest jakiś wybitnie bezpośredni, ale mimo wszystko czuć doskonale, co się dzieje z przednimi kołami. I tutaj to jest jak najbardziej na plus. Zawieszenie jest fajne, jest sztywne, ale w sposób taki rajdowy. Nie wiem, jak to opisać. Ten samochód faktycznie skłania do zjazdu z jakiejś utwardzonej drogi, wjazdu w szuter i upalanie po tym szutrze. Takie mam wrażenie teraz, jak nim jeżdżę. Układ kierowniczy właśnie jest troszkę gumowy, ale chodzi fajnie. Chodzi fajnie, daje bezpośrednią informację o tym, co się dzieje z przednimi kołami. Nie pozostawia żadnych złudzeń o tym, co się dzieje z przednimi kołami. Natomiast tutaj problemem, no przy moim rozmiarze stóp jest rozstawienie pedałów. Są po prostu strasznie wąsko, a przy kajaku rozmiar 47 to jest odczuwalne. Do tego sprzęgło chodzi z wyczuwalnym oporem. Samochód może zgasnąć, nawet jeśli ktoś ma wyczuty ten samochód. Bo ma dziwną charakterystykę, jest takie, czasami ma siestę, o, że tak powiem. Skrzynia biegów. Skrzynia biegów jako skrzynia biegów jest fajna, pięciobiegowa. Długość przełożeń jest odpowiednia. Chociaż jeszcze na piątce się za bardzo nie najeździłem. Natomiast skok drążka jest bardzo nieprzyjemny, bo między trójka i czwórka są bardzo daleko. Trzeba machać tą wajchą bardzo do przodu czy bardzo do tyłu. Do tego dźwignia sama chodzi z bardzo wyraźnym oporem i czasami trzeba dopchnąć, żeby rzucić bieg. Tutaj akurat czwórka teraz weszła bez problemu, ale czasami faktycznie trzeba włożyć troszkę więcej siły w to, żeby bieg po prostu wszedł. Dzięki niskiej masie własnej, śmiesznie krótkim zwisom i ogólnie śmiesznie małemu rozstawowi kół i osi
Jest właśnie takim fajnym gokartem. To nie jest Abarth, to nie jest Sporting, to nie jest Schumacher. To jest zwykły cienki 900. I on daje kupę frajdy z jazdy. Uwielbiam takie samochody. Są po prostu świetne. Tutaj wszystko lata, wszystko się trzęsie. Czuć każdy ten otwór w płycie Jumbo. Naprawdę, z cienkim każdy wyjazd po bułki do pracy czy gdziekolwiek jest kurde odcinkiem specjalnym. O, i właśnie był problem, żeby dopchnąć trójkę, żeby weszła. Nie jest to jakiś bardzo poważny problem, no ale jest on zauważalny, po prostu trzeba przyłożyć większą wagę do zmiany biegów. Teraz pojedziemy sobie w drogę, na której są potężne progi spowalniające i zobaczymy, jak cienki sobie radzi z takimi progami. I ruszamy na kolejny odcinek specjalny. O, i teraz trójka pięknie weszła. Nie wiem, od czego zależy, ale ta skrzynia czasami wszystkie biegi są tak, jak być powinny. A czasami trzeba faktycznie dopchać. Może to kwestia tego, że za mało sportowo wtedy jechałem. Nie sprawdzamy, próg dosyć spory. Czuć, że jest sztywno. Bardzo czuć, że jest sztywno, strasznie podbiło na tym progu. Ale teraz o, cyk, cyk. I hamujemy, bo kolejny próg. I tego już tak powoli sprawdzać nie będziemy. Jezu, jechaliśmy przepisowo, a ja miałem wrażenie, że ciśniemy tutaj dużo ponad ograniczenie. A naprawdę ten przejazd teraz dostarczy mi kupę frajdy, pewnie nawet widzieliście moje skupienie na twarzy. Albo zacier. O, i zakręt! Jezu, jaki to jest świetny gokart. Jest wąziutkie, fajnie tu się omija wszelkie większe wyboje. To jest świetny samochód. Ma swoje mankamenty, jak najbardziej. No, cały jest przerażająco plastikowy. Ale jest tani. Po co wam duże, drogie, szybkie, mocne samochody, skoro wystarczy cienki 900, żeby faktycznie się dobrze bawić podczas jazdy. Ja chyba drzwi nie do końca zamknąłem tak w ogóle. Muszę też pochwalić tutaj hamulce, które przy gwałtowniejszym hamowaniu, nawet przy wyższych prędkościach,
W pełni spełniają swoje zadanie i bardzo szybko zatrzymują samochód, także czasami zdarza się zawisnąć na pasach. W sensie bezpieczeństwa, a nie przejściu dla pieszych. Także to jest naprawdę uczciwy samochód. No trochę z tym drążkiem zmiany biegów mam wrażenie, jakbym budyń mieszał. Bo on się tak trochę klei, tak trochę luźno chodzi, tak za bardzo nie chce się ruszać. No ale nie jest źle. O, ale tak do prawo, gdzie jest piątka i wsteczny, to tak trzeba faktycznie trochę siły przyłożyć. Co zwróciło jeszcze moją uwagę, to to, że tutaj kierunkowskazy bardzo szybko odbijają. Ja ledwo skręcę kierownicę w drugą stronę i kierunkowskaz już przestaje mrugać. Czasami bywa to przeszkadzające, ale nie ma tragedii. Fajnie jest rozwiązany nawiew, gdzie temperaturę ustawia się normalnie jednym suwakiem, trzystopniową prędkość nawiewu drugim, no a trzecim ustala się kierunek nawiewu. Fajne, jasno opisane, nie ma najmniejszych wątpliwości, co do czego służy. Przed chwilą była kałuża, którą myślałem, że weźmiemy okrakiem. No cienki jest tak wąski, że i tak przejechaliśmy przez nią. Może i ma delikatny luz na kierownicy, może ten układ kierowniczy nie grzeszy jakąś wspaniałą bezpośredniością, jest po prostu bezpośredni, no ale takie wiraże można sobie porobić, studzienki sobie hobbystycznie poomijać. To jest fajne, to jest fajne. Jest to w zasadzie pierwszy przednionapędowy samochód, z którym mam styczność, który ma naprawdę takie rajdowe zacięcie, ale bez zamysłu tego rajdowego zacięcia. W sensie ono jest, ale go tutaj nie planowano. To jest fajne, bo stworzyli zupełnym przypadkiem fajnego hot hatcha, chcąc stworzyć zwykły, mały, tani miejski samochód. I jako że zamysł był jeden, wyszło inaczej, a wyszło dobrze, to teraz Cinquecento jest tanim samochodem do miasta, a zarazem tanim hot hatchem. I tutaj ten samochód też świetnie pokazuje to, że hot hatch wcale nie musi mieć nie wiadomo jakiej mocy. Wystarczy, że się fajnie prowadzi. Lubię samochody, które wymagają od kierowcy faktycznie jakiejś inicjatywy w prowadzeniu. Które nie są nudne. Pod takim względem, że robią wszystko za kierowcę. Ten samochód sporo wymaga od kierowcy i to jest fajne. To jest samochód, który faktycznie wymaga od kierowcy tego, żeby aktywnie prowadził. Tu wiadomo, nie ma wspomagania kierownicy, nie ma ABS-u, nie ma kontroli trakcji.
O, a teraz na przykład kierunkowskaz nie odbił, także nie rozumiem, to jest samochód o włoskim temperamencie. Ma humorki, jak mu się chce, to robi. Jak mu się nie chce, to nie robi. Dobra, ale jak są takie krótkie nierówności, no to cienki tutaj robi się troszkę narowisty i go bardzo podbija. Nawet ten wydech fajnie brzmi. Taka rasowa, sportowa, to jest tylko 900, pamiętajcie. Plus no to jest jeszcze samochód z lat, kiedy faktycznie silnik brzmiał. Dobra, może faktycznie przyznaję, kiedyś się śmiałem, jak widziałem jakieś zdjęcia z Cinquecento na torze. No bo cienki to co tor potrafi. Cofam to. Tutaj pod górę faktycznie czuć, że troszeczkę mu brakuje mocy. Dobrze. No to co, mam nadzieję, że wam się podobało. Mi się Cienias bardzo podobało, jeszcze sobie nim trochę pojeżdżę. Już nie wiem, co wam mam o nim mówić, bo zegary są bardzo proste, czytelne. Tu wszystko jest proste i czytelne. I to jest taki prosty i czytelny samochód i on też w prosty i czytelny sposób daje znaki o tym, co się z nim dzieje na drodze. Dlatego po prostu mam nadzieję, że wam się Cienias spodobał. Nie jest ładny, ale to jest szybki, jest świetny. Także trzymajcie się. No i widzimy się w kolejnym teście. Cześć!